Transformers. Energon.
Tożsamość Alpha Q.
Megatronie, słuchaj!
Mam wspaniałą wiadomość!
Cybertron ogarnął chaos! Coś pięknego! Jo, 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 jo.
No?
Eee, Snowcat próbuje powiedzieć, że Decepticony więzione pod ziemią zbuntowały się.
A, bo co, znudziło im się czekanie na ratunek?
Eee,
Teraz się buntują, tchórze.
eee,
Masz rację, panie! Pewnie usłyszeli o przebudzeniu Unikrona. Są lojalni wobec niego, a nie wobec ciebie. <laughs> O nie!
Unikron jest chyba głodny, Snowcat. Rzucić cię na pożarcie?
Nie, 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 nie! Będę grzeczny, obiecuję!
Nie nadaje się nawet na przynętę.
Hmm, masz rację. Ale Starscream, wydaje mi się, że mam innego kandydata.
To był dom Alpha Q. Unikron błąkał się po galaktyce, pożerając wszystko, co napotkał. W końcu natknął się na planetę Alpha Q. Jej mieszkańcy byli bezsilni wobec niszczycielskiej potęgi Unikrona. W ostatecznym akcie oporu zniszczyli swoją własną planetę i pogrążyli Unikrona w głębokim śnie. Kiedy tam przybyliśmy, było po wszystkim. <laughs> Nie ocaliliśmy planety Alpha Q, jednak on sam przeżył. I nadal egzystuje w śpiącym ciele Unikrona, błąkającego się po galaktyce. Wkrótce Alpha Q dokonał niesamowitego odkrycia. Dowiedział się, że wszystko, co pożarł Unikron, może zostać ożywione. Alpha Q zrozumiał, że wystarczy zdobyć dość energonu, aby Unikron wskrzesił jego świat.
A terrorkony?
Terrorkony je także pożarł Unikron. Alpha Q znalazł sposób na to, aby je ożywić. Możliwe, bardzo możliwe, że kiedyś ich świat też ożyje.
Więc dlatego zbiera tyle energonu. Wszystko staje się jasne.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy. Wiem, że można ocalić ich planetę i inne też.
Ale to... to niebezpieczne.
Trochę współczuję Alpha Q.
Huh?
Wyobraź sobie, że to się stało z Ziemią. A ty byłabyś jedynym ocalałym człowiekiem, Mika. Nie próbowałabyś za wszelką cenę cofnąć czasu? Co? Poddałabyś się?
Wiedziałem, że to zrozumiesz. Tak jak Alpha Q. Dlatego cię tu sprowadziłem.
Ach tak.
Intryguje go twój szczególny dar.
Doktorze Jones postanowił szukać Ironhide'a na własną rękę.
Tobie jest łatwiej, Optimusie. To nie twój syn.
Nigdy nie naraziłbym życia żołnierza.
Ej, czekaj, Optimusie Prime!
Kochanie, proszę.
Hmm?
Zaufaj swemu synowi. Dobrze go wychowałeś.
To prawda, tato. Kicker nigdy nie zawiódł twojego zaufania, tak mi się wydaje.
Jestem jego ojcem.
Kiedyś się tak nie przejmowałeś. Byłeś zajęty tylko swoimi badaniami.
Hmm?
To do ciebie niepodobne. Uwierz w swego syna, proszę.
Hmm. Albo on dorasta, albo ja staję się ostrożny na starość.
<laughs> Tak, on dorasta.
O, nadchodzi!
Uważaj, Autobocie!
Mówiliśmy, że ten człowiek przybędzie, prawda?
Kicker?
Kicker?
Co to za dziwne imię?
Jakie małe stworzenie! Jesteście pewni, że to na niego czekamy?
Przekonamy się, czy ten człowiek jest tak przydatny, jak sądził Alpha Q.
Myślisz, że Rodimus naprawdę wiąże jakieś plany z tym człowiekiem?
Jasne, że tak, Prowl.
Tak, ale to przecież jest jeszcze dzieciak.
Przestań się martwić o Rodimusa i zajmij się swoją robotą.
Kicker, proszę, bądź...
Ostrożny? Będę, Mika.
Dobrze.
Zawsze trzymaj się blisko mnie, dobra?
Zgoda.
No to zaczynamy.
Czy to...
Tak. Paskudna konserwa. Ech. Z bliska wygląda nie lepiej. Cześć, Ironhide. Witaj.
O, Kicker, dawno się nie widzieliśmy. E, zdaje się, że trochę przesadziłem.
Co ty, Ironhide? Nie jest źle. Nie bój się, Kicker czuwa.
Serio?
Czy to ten gość robi tyle zamieszania?
Z bliska jest jeszcze mniejszy. Chyba popełniliśmy błąd. Skoro już tu jest, dajmy mu szansę.
Opowiedz o swoim darze. Szybciej!
Napiera nas! Nie ma żadnego daru!
Hej, nie denerwuj się, kolego. Nie musisz na mnie naskakiwać.
Co?
Przybyłem, żeby spotkać się z Alpha Q. Gdzie on jest?
Ja jestem Alpha Q!
<laughs> Udowodnij to! Zdejmij te głupie maski!
Mm, skąd on wie?
O czym on mówi?
Brawo, człowieku. Jednak masz wyjątkową intuicję.
O, tak! Kickerowi nikt nie dorówna. Potrafi wyczuć ukryty energon.
Energon? Naprawdę? Mając taki wyjątkowy dar, można zmienić przyszłość.
Zapomnij o przyszłości. Uwolnij Ironhide'a.
Zapomniałeś o magicznym słowie.
Ja ci dam magiczne słowo.
Idziemy.
Uważaj!
A...
Nie będę gadał z czterogłowym dziwolągiem.
Czekaj!
Jeszcze nie skończyliśmy.
Marnujesz mój czas, chowając się za tymi głupimi maskami.
Proszę.
Po wysłuchaniu opowieści Rodimusa spodziewałem się kogoś wyjątkowego. Nie byłem przygotowany na cyrk.
O, ty mały.
Byłem jego zakładnikiem. To na pewno Alpha Q.
Nie!
Kicker!
Nie boję się tych głupich macek! Miecz energonowy!
Ej! Korpinoku, nie! Zostaw go! Zaufaj mi!
Zaraz cię wyciągnę z tej puszki!
Ha! Taki jesteś wstydliwy? No, wyjdź wreszcie! Obiecuję, nie ugryzę!
Kicker!
Spokojnie!
Dość tego! Rozłupię ten orzech! Wyłaź! Wyłaź! Kimkolwiek jesteś!
Niedługo dostaniemy dane ze zwiadu lotniczego. Ha, już są. Hmm, jednostki Decepticonów udały się pod ziemię.
Pod ziemię?
Najwyraźniej podziemne więzienie nadal działa. Powinniśmy to sprawdzić.
Dobry pomysł, Inferno.
<laughs> Co za głupki z tych Decepticonów! Weszły prosto do nowej klatki.
Mhm.
A?
Co jest, Hotshot?
Shockblast nadal siedzi w tym lochu.
Shockblast? Masz na myśli tego Shockblasta?
Tak, mówię o tym paskudnym renegacie.
Shockblast został schwytany i uwięziony tu na Cybertronie, ale przedtem poważnie uszkodził wiele Transformerów. Przyszli po niego.
Do dzieła!
Dobra.
Inferno! Hot Shot! Więź mocy! Więź mocy Inferno!
Jazda!
Megatronie, wszystko idzie dokładnie według planu. Zaatakowaliśmy więzienie na Cybertronie.
Widzicie, jakie to proste?
Megatronie.
Co znowu?
Nie możemy pracować z Shockblastem. Jest zbyt okrutny.
Falomiocie. Nie lubisz się z nim bawić, prawda?
Właśnie.
Słuchaj, Shockblast nie słucha rozkazów, ale tobie na pewno nie ujdzie to na sucho. Postarajcie się godnie powitać naszego przyjaciela w gronie Decepticonów.
Kicker!
To trochę za mało, żeby mnie powstrzymać, Alpha Q. Zaraz skończę z tą maskaradą!
Zdejmij maskę!
Dosyć, człowieku! Jeszcze jeden ruch, a będziesz walczyć ze mną!
Skorpinoku!
A!
Spokojnie. To sprawa między mną a Alpha Q. Ciebie to nie dotyczy. Więc przestań się wtrącać!
Ale Kicker, sam nie dasz rady!
Przebyłem szmat drogi i nie ustąpię, nie odejdę, dopóki nie poznam prawdy.
Ale ten człowiek uparty.
Chcę zobaczyć tchórza głęboko ukrytego w skorupie. Chcę zobaczyć zdrajcę, który boi się pokazać.
Jesteś okrutny.
Hmm. Więc?
Jestem głosem wszystkich, którzy zginęli na planecie Q. Nic nie rozumiesz, ale pokażę ci. Pokażę ci to, co straciłem. Pokażę ci wszystko.
Kicker!
Zostaw go.
To Unicron. He?
Dalej, żołnierze! Nie poddawajcie się! Strzelajcie! Tej bitwy nie wolno nam przegrać!
Skorpinok? Byłeś na planecie Q? He? A więc tak Alpha Q pamięta ten dzień.
Jesteśmy pożerani żywcem. To szaleństwo! Co się stało z armią? Gdzie nasza armia?
Rodimus zaginął w akcji.
Zostawił nas! Kłamca! Obiecał, że pomoże nam ocalić planetę!
Alpha Q! Złe nowiny! Nasza armia starta w pył! Planeta szybko się rozpada! Zdetonujmy ładunki póki czas!
Wysadzić naszą planetę? Nie!
To jedyna szansa!
Skorpinoku! Nie! Nie rób tego!
Boi się.
Broniliśmy się bardzo dzielnie. W końcu poświęciliśmy naszą planetę. Ale było już za późno. Eksplozja miała miejsce po tym, jak Unicron nas pożarł.
Obłęd.
Od tego dnia żyjemy samotnie wewnątrz Unicrona. Nigdy nie zrozumiesz tej pustki. Unosimy się w przestrzeni wewnątrz tego, który odebrał nam świat. Potem odkryliśmy, że można uwolnić życie połknięte przez Unicrona. Odzyskaliśmy nadzieję.
Odkryłeś Energon. Poznałeś jego sekret.
Ale nie przewidzieliśmy niezmierzonej potęgi Megatrona.
Megatrona? Co on ma z tym wspólnego?
Przebudził się z drzemki i pokrzyżował nam plany.
Hej, co ta historia ma wspólnego ze mną? Co? Pewnie chcesz, żebym pomógł ci odzyskać planetę. Ale czy jesteś gotów zrobić to, co trzeba? Czy pozwolisz, żeby Megatron ci przeszkodził? Chcesz się poddać po tym, co przeszedłeś? Powiedz, czego tak się boisz? Megatron cię przeraża? Boisz się, że może cię skrzywdzić?
Oczywiście, że się boję!
Wszyscy się czasem boimy, ale strachem i ukrywaniem się niczego nie osiągniesz, prawda, Ironhide? Mógłbyś brać z niego przykład.
E, ze mnie?
Musisz spróbować, inaczej nigdy nie dowiesz się, na co cię stać. Megatron nie będzie miał dla ciebie litości, tylko zniszczy cię bez skrupułów! Nikt nie odda ci twego świata, sam musisz go sobie wziąć! Tak postępuje Megatron, pokonaj go jego własną bronią! Chyba że chcesz, żeby Decepticon był twoim panem.
Nie!
Więc walcz z nim! Musisz!
Och nie.
Shock Blast! Megatron rozkazał mi uwolnić cię i eskortować do niego.
Nie, to nie będzie konieczne.
Stać, nie ruszać się!
Potrzebuję wsparcia! Macie!
Za próbę ucieczki spotka cię kara! Poddaj się! Będę strzelał, ostrzegam!
Za późno.
Shockblast zniknął!
Rad, zgłoś się. Ruszamy za Shockblastem. Monitoruj ruchy Megatrona i zgłaszaj wszystko, co wyda ci się podejrzane.
Spotkanie skończone. Straciłem tu już dosyć czasu.
Czekaj!
Chodźcie. Nic tu po nas.
Ale...
Optimus i inne Autoboty są w niebezpieczeństwie. Oni potrzebują naszej pomocy. Statek gotowy, Rodimusie?
W porządku. Możesz odejść.
Wiedziałem, że to będzie strata czasu. Moje plany nigdy nie wypalają.
Przesadzasz.
Ha?
Zajrzeliśmy do wnętrza największego bandziora w kosmosie. Niewielu ludzi może się tym pochwalić.
Kicker, daj spokój, to nie jest śmieszne.
Naprawdę się starałem. Ten biedak jest w strasznej sytuacji. Nie wiem, co bym zrobił, gdyby chodziło o ziemię.
Na pewno chcesz pozwolić człowiekowi odejść?
Alfa Q?
Kicker.
A, a co to było?
O, to chyba jakieś żarty.
Co się dzieje?
A, przez te wstrząsy stracimy statek!
To Unicron! Wraca do życia!
Coś ty narobił!
A.